Na warszawskim lotnisku był pochmurny dzień, typowy dla polskiej wiosny, z lodowatym wiatrem przecinającym powietrze i ciężkimi chmurami unoszącymi się nad miastem. Ja, Janusz, mężczyzna w średnim wieku, z twarzą naznaczoną latami pracy i obowiązków, czekałem na wejście na pokład mojego lotu do Krakowa, obserwując ruch pasażerów zgromadzonych na terminalu. Sztuczne oświetlenie lotniska kontrastowało z szarym krajobrazem na zewnątrz, tworząc atmosferę przejścia, jakbyśmy wszyscy znajdowali się pomiędzy światami, gotowi do lotu w poszukiwaniu nowych horyzontów. Rozglądając się dookoła, mój wzrok przykuł postać wyróżniającą się z tłumu. Wysoka kobieta z długimi czarnymi włosami opadającymi miękkimi falami na ramiona ruszyła zdecydowanym krokiem w stronę stanowiska odlotów pierwszej klasy. Jego twarz charakteryzowała się wyrazistymi rysami i wyrazistymi oczami, które zdawały się kryć w sobie głęboką i intrygującą historię. Miała na sobie prosty płaszcz z ciemnego materiału, który lekko połyskiwał w zimnym świetle lotniska, sugerując połączenie elegancji i skromności. Płaszcz, choć prosty, wydawał się skrojony na jej miarę, podkreślając jej wyprostowaną, pewną siebie postawę. Zauważyłam, że guziki wykonano z błyszczącego materiału, być może masy perłowej, co dodało kompletowi szczypty wyrafinowania. Podchodząc do lady, kobieta wyjęła notatkę z torebki, która zwisała delikatnie z jej ramienia. Ich ruchy były pełne wdzięku, ukazując naturalną elegancję, która kontrastowała z pośpiechem i bałaganem typowym dla lotniska. Zaintrygowała mnie jego obecność. Było w niej coś, co przyciągało uwagę wszystkich wokół niej, mieszanina spokoju i autorytetu, która sprawiała, że ludzie odsuwali się na bok, by ustąpić jej drogi. Jej twarz otoczona czarnymi włosami miała pogodny, niemal kontemplacyjny wyraz, co kazało mi się zastanawiać, co ją tu sprowadziło i jaka była jej historia. Jej ciemnobrązowe oczy zdawały się pochłaniać wszystko wokół z intensywnym spokojem, jakby nic nie mogło jej zakłócić. Kiedy podeszła do kasy, podała bilet stewardowi z lekkim uśmiechem na ustach, prostym gestem, ale emanującym pewnością siebie. Obsługa wydawała się wahać przez chwilę, prawdopodobnie tak samo jak ja urzeczona obecnością kobiety. Kiedy patrzyłem na tę scenę, ogarnęła mnie niepokojąca ciekawość. Kim była ta kobieta, która swoją imponującą, a jednocześnie dyskretną prezencją zdołała zdominować otoczenie bez konieczności wypowiadania słowa? Kiedy o tym myślałem, zdałem sobie sprawę, że popełniłem błąd. Coś we mnie, być może połączenie nieświadomych uprzedzeń i sztywnych formalności, które zwykle narzucałam swojej pracy, kazało mi kwestionować miejsce tej kobiety. Mimo to nie mogłem powstrzymać się od fascynacji jej aurą tajemniczości i spokojną godnością, z jaką się zachowywała, cechami, które wkrótce sprawiły, że głęboko pożałowałem pochopnej oceny, którą miałem wydać. Patrząc na nią, moim pierwszym odruchem była ocena po wyglądzie.
Wyglądała nie na miejscu, nie na miejscu wśród typowych pasażerów pierwszej klasy, w ich markowych ubraniach i wyniosłym zachowaniu. Pomyślałem, że może się zgubił, może nie wiedział, że linia klasy ekonomicznej jest po drugiej stronie terminala. Te myśli przebiegały mi przez głowę, gdy ją obserwowałem, czując rosnącą nieufność, mimo że w głębi duszy wiedziałem, że byłem niesprawiedliwy. Pewnym krokiem podeszła do kasy i pewnym gestem podała bilet kasjerce. Pracownica, młoda kobieta o przyjaznej twarzy, wzięła notatkę i zaczęła ją przeglądać. W tym momencie ogarnął mnie dyskomfort. Poczułem, że muszę interweniować, muszę naprawić to, co w moim mniemaniu było oczywistym błędem. Nie zastanawiając się dwa razy, podszedłem i głosem, który uznałem za zbyt autorytarny, przerwałem. Przepraszam, proszę pani, zacząłem, zmuszając się do uśmiechu, który prawdopodobnie bardziej przypominał grymas. Ale linia klasy ekonomicznej jest po drugiej stronie. Moje słowa były bezpośrednie, przepełnione nieuzasadnionym przekonaniem, które, jak wiedziałem, nie pozostawiało miejsca na wątpliwości co do tego, co o niej myślę. Mój głos, wbrew temu, co zamierzałem, brzmiał zimno, pozbawiony ludzkiego ciepła, jakbym mówił do kogoś, kto nie zasługiwał na to, aby tam być. Kobieta podniosła głowę i spojrzała na mnie z wyrazem twarzy będącym mieszaniną zdziwienia i oburzenia. Jej przenikliwe spojrzenie spotkało się z moim i przez chwilę poczułem się odsłonięty, jakby mogła przejrzeć wszystkie warstwy uprzedzeń, które ze sobą niosłem. Byłem pewien, że znalazła się w złym miejscu i byłem zdecydowany ją poprawić, niezależnie od tego, jak bardzo by to niegrzecznie. Kiedy nie spuszczała ze mnie wzroku, dostrzegłem błysk determinacji w jej oczach, jakby miała zamiar rzucić mi wyzwanie. Zanim jednak zdążył cokolwiek powiedzieć, steward sprawdził bilet i z uśmiechem potwierdził, że wszystko jest w porządku. Moja próba interwencji była nie tylko niepotrzebna, ale także upokarzająca dla tej kobiety, która wyraźnie wiedziała, gdzie powinna być. Chłód mojego głosu i sposób, w jaki ją potraktowałem, zaczęły mi ciążyć. Poczułam na sobie wzrok innych pasażerów, zdając sobie sprawę z niesprawiedliwości sytuacji, którą stworzyłam. Ta kobieta, którą tak łatwo osądziłem, nie zrobiła nic innego, jak tylko poszła dalej. I oto udało mi się przekształcić prosty akt wejścia na pokład w chwilę upokorzenia i dyskomfortu. Kiedy otrzymała zwrot biletu i przygotowywała się do wyjścia na pokład, w mojej piersi zaczęło pojawiać się uczucie żalu. Wiedziałem, że działałem pochopnie, pozwalając, aby moje uprzedzenia dyktowały moje działania. Ale szkody zostały wyrządzone i teraz pozostało tylko uporać się z konsekwencjami mojego pierwszego, błędnego wrażenia. Kobieta, zaskoczona moją wtrąceniem, niemal niezauważalnie uniosła brwi, ale nie straciła panowania nad sobą. Jego spojrzenie, choć zaskoczone, pozostało spokojne i skupione na mnie, jakby próbował ocenić sytuację, zanim zareaguje. Cisza, która zapadła, zdawała się trwać wieczność, zwiększając napięcie wokół nas. Nazywam się Aleksandra Kowalska, powiedziała w końcu stanowczym głosem, który odbił się echem w terminalu.
W jej głosie była niezachwiana dostojność i pewność siebie, przez co moja próba dyskwalifikacji jej wydawała się tym bardziej nieadekwatna. Jego głos, choć spokojny, niósł w sobie autorytet, obok którego nie można było przejść obojętnie. Każde słowo było wymawiane wyraźnie, bez pośpiechu, ale z niezaprzeczalną pewnością. Uniosła notatkę i pokazała ją wszystkim. A to jest mój bilet na pierwszą klasę. Słowa zawisły w powietrzu, a każda sylaba niosła ze sobą stanowczość, która nie pozostawiała miejsca na wątpliwości. Nie musiała podnosić głosu ani wykonywać wielkich gestów, jego obecność i prosta prawdziwość jego słów wystarczyły, aby uciszyć wszelkie sprzeciwy. Notatka w jego dłoni, wyraźnie zaznaczająca jego prawo do przebywania w tym miejscu, zdawała się błyszczeć w sztucznym świetle terminala. Widziałem szczegóły na papierze, wyraźnie widoczny napis pierwsza klasa, co jasno wskazywało, że nie było żadnego błędu. Moja próba poprawienia jej była nie tylko niepotrzebna, ale całkowicie błędna. Zaczęło pojawiać się zakłopotanie, a wraz z nim rosnące poczucie wstydu. Kiedy podnosiła notatkę, inni pasażerowie wokół niej zaczęli szemrać między sobą, a ich wyrazy twarzy wahały się od zdziwienia po dezaprobatę. Obecność Aleksandry, której tak bardzo nie doceniłem, została teraz przez wszystkich rozpoznana. Stała wyprostowana i pełna godności, bez śladu złości czy frustracji, a jedynie z całkowitym spokojem, który sprawiał, że mój błąd wydawał się jeszcze bardziej rażący. Stałem tam sparaliżowany, gdy rzeczywistość moich uprzedzeń mocno mnie uderzyła. Aleksandra swoją prostą i bezpośrednią odpowiedzią nie tylko zajęła swoje miejsce, ale w niekwestionowany sposób obnażyła moją wadę charakteru. Wiedziałem w tym momencie, że nie będzie łatwo naprawić szkody, które wyrządziłem i że lekcja wyciągnięta z tego spotkania będzie czymś, co będę nosić ze sobą na zawsze. Atmosfera wokół nas wydawała się nieść wyczuwalne napięcie, gdy kolejka do wejścia na pokład powoli przesuwała się do przodu. Poczułem się nieswojo, świadom czujnych oczu innych pasażerów i sposobu, w jaki moja interwencja umieściła Aleksandrę w centrum sceny, która nigdy nie powinna się wydarzyć. Jednak coś we mnie, być może mieszanina uporu i dumy, nie pozwalało mi się wycofać. Zdecydowałem, że muszę kontynuować, mimo że sytuacja była już wyraźnie zagrożona. Napiętym głosem, starając się zachować autorytet, który teraz wydawał się nieuzasadniony, powiedziałem, przykro mi, ale musisz zrozumieć, że nie każdy, kto kupuje bilet pierwszej klasy, się do tego nadaje. Słowa te wypłynęły z chłodem, który mnie zaskoczył i zaniepokoił. Próbowałem usprawiedliwić to, co nieuzasadnione, wywołując zakłopotanie, które tylko rosło. Każde moje słowo zdawało się nieść ciężar uprzedzeń, których w tamtym momencie nie mogłem ukryć.
Aleksandra spojrzała na mnie bezpośrednio, wpatrzona we mnie, bez śladu odchylenia. Było coś w sposobie, w jaki na mnie patrzyła, co sprawiało, że poczułem się mały i odsłonięty. To było tak, jakby mnie przejrzała i zauważyła każdy samolubny i uprzedzony motyw stojący za moimi działaniami. Jej postawa pozostała wyprostowana i pewna siebie, a jej milczenie, a nieuległość było cichą deklaracją oporu i godności. Te oczy, tak spokojne i niewzruszone, potęgowały mój dyskomfort. Miałem wrażenie, że każda sekunda spędzona pod jej spojrzeniem była wiecznością, a każda chwila pogłębiała mój wstyd. Moje próby zachowania spokoju coraz bardziej przypominały niezdarną farsę. Zagubiłam się w sytuacji, którą sama stworzyłam, a niezachwiana obecność Aleksandry tylko uwydatniła i dotknęła mój błąd. Gdy na mnie spojrzała, zauważyłem subtelną zmianę w otaczającym nas środowisku. Inni pasażerowie, początkowo zaciekawieni, teraz wydawali się oburzeni sposobem, w jaki potraktowałem Aleksandrę. Ich zdziwione miny ustąpiły miejsca pełnym dezaprobaty spojrzeniom skierowanym w moją stronę, co dało jasno do zrozumienia, że większość z nich nie podzielała mojego pochopnego osądu. Poczułem rosnącą dezaprobatę, presję społeczną, która tylko zwiększyła mój dyskomfort. Wreszcie zrozumiałam, że mam do czynienia z kobietą, która nie da się zastraszyć, która nie ugnie się przed niesprawiedliwym traktowaniem. Nie musiała mówić nic więcej, jego obecność, spokój i pewność siebie były jasną i wystarczającą odpowiedzią. Myliłem się w każdym słowie i geście, jaki do niej skierowałem, a rzeczywistość tej prawdy spadła na mnie jak ciężar nie do uniesienia. W tym momencie, pod stanowczym i wyzywającym spojrzeniem Aleksandry, wiedziałam, że uprzedzenia mnie zdradziły i jedyne, co mogę zrobić, to przyznać się do błędu i spróbować w jakiś sposób naprawić wyrządzone przeze mnie szkody. Cisza w terminalu była niemal ogłuszająca, gdy Aleksandra z imponującym spokojem wystąpiła naprzód i zwróciła się bezpośrednio do mnie. Panie Januszu, zaczęła, a użycie mojego nazwiska w jakiś sposób uczyniło sprawę bardziej osobistą i bolesną. Czy sugeruje pan, że nie zasługuję, żeby tu być ze względu na mój wygląd? Jego słowa przecięły powietrze niczym ostrze, precyzyjne i nieustępliwe. Jej głos był spokojny, bez śladu gniewu, ale niósł w sobie niezłomną stanowczość. Każda sylaba była deklaracją godności, żądaniem szacunku, którego niesprawiedliwie mi odmówiono. Osoby wokół, które do tej pory przyglądały się w milczeniu, zaczęły odwracać głowy, zaciekawione i zszokowane jasnością i siłą słów Aleksandry. Rosnące zamieszanie wskazywało, że moja próba publicznego upokorzenia, jak na ironię, przyniosła mi odwrotny skutek. Płacę podatki, ciężko pracuję i mam takie samo prawo do tego miejsca jak każdy inny. Te słowa odbiły się echem w terminalu i poczułem, jak zalewa mnie fala wstydu. Aleksandra mówiła nie tylko w swoim imieniu, ale także w imieniu wszystkich, takich jak ona, często ocenianych i niedocenianych. W jego słowach była niezaprzeczalna prawda, prawda, która obnażyła niesprawiedliwość moich uprzedzeń i kruchość mojego stanowiska.
Kiedy mówiła dalej, czułem wagę każdego słowa. To było tak, jakby odsłaniała nie tylko sobie, ale także mnie, moje wady i ograniczenia. Prostota jego deklaracji równych praw boleśnie kontrastowała z niesprawiedliwą złożonością mojego wyroku. Aleksandra swoim spokojem i determinacją przejęła kontrolę nad sytuacją, a ja nie mogłam już ukryć wstydu, który wypalił mi twarz. Wpływ jego słów był namacalny. Pozostali pasażerowie, którzy początkowo wydawali się wahać, czy się w to angażować, teraz patrzyli na mnie z mieszaniną dezaprobaty i współczucia dla Aleksandry. Ich wyrzuty czułam jak fizyczny nacisk, zwiększający uczucie dyskomfortu i zawstydzenia. Godność, z jaką mówiła, sprawiła, że moje uprzedzenia wydały się nie tylko małe, ale i żałosne. W obliczu jego objawienia nie było już miejsca na wątpliwości ani zaprzeczenia. Aleksandra nie musiała nikomu niczego udowadniać, a już zwłaszcza mnie. Jego obecność, stanowczy głos i jasne słowa przekształciły sytuację niesprawiedliwości w potężną lekcję równości i szacunku. Poczułam się zawstydzona i upokorzona, ale przede wszystkim zetknęłam się z niezaprzeczalną prawdą, każdemu należy się szacunek, bez względu na to, jak się prezentuje i skąd pochodzi. I w tym momencie zdałem sobie sprawę, jak błędne i szkodliwe były moje działania. W strefie wejścia na pokład pierwszej klasy atmosfera wokół nas zapadła w niezręczną ciszę. Zwykły zgiełk lotniska ustąpił miejsca próżni dźwiękowej, jakby czas się zatrzymał, aby wszyscy mogli być świadkami tej chwili. Wszyscy obecni, od cierpliwie czekających pasażerów po personel lotniska, wpatrywali się w nas, chłonąc rosnące napięcie, które przenikało powietrze. To było tak, jakby cały terminal został zawieszony w oczekiwaniu na wynik sceny, która nigdy nie powinna się wydarzyć. Poczułam, jak rumieniec szybko wpełza mi na twarz, paląc skórę ze wstydu, że zostałam tak publicznie odsłonięta. Moja pewność siebie, która jeszcze kilka minut wcześniej wydawała się niezachwiana, teraz rozpadła się w obliczu kobiety, którą źle oceniłem. Świadomość tych wszystkich oczu skierowanych na mnie, oceniających moją postawę i uprzedzenia, sprawiła, że zaschło mi w gardle, a serce zaczęło bić szybciej. Każde uderzenie było jak młot w mojej klatce piersiowej, co odzwierciedlało cichą dezaprobatę wszystkich wokół mnie. Nie wiedziałem, jak odpowiedzieć. Każde słowo, które rozważałam, wydawało mi się nieodpowiednie i niewystarczające w porównaniu z godnością i stanowczością, z jaką Aleksandra broniła swojego prawa. Nie podniosła głosu ani nawet nie wyraziła złości, ale każde jej słowo brzmiało jak bezpośrednie wyzwanie dla uprzedzeń, które noszę w sobie. To było tak, jakby podniosła przede mną lustro, zmuszając mnie do zmierzenia się z brzydotą moich własnych założeń i osądów. Aleksandra pozostała wyprostowana i spokojna, bez cienia niepewności.
Jej milczenie było bardziej wymowne niż jakakolwiek przemowa, obnażając niesprawiedliwość moich działań z jasnością, której nie mogłem już dłużej zaprzeczać. Każda chwila tej ciszy była bolesnym przypomnieniem mojej porażki, tego, jak pozwoliłam, aby moje uprzedzenia przyćmiły moją wizję i powstrzymywały mnie od współczucia i empatii. To była konfrontacja z moim człowieczeństwem i przegrałem. W miarę jak cisza trwała, poczułem rosnącą presję, aby coś powiedzieć, cokolwiek, aby zaradzić tej sytuacji. Ale słowa wymknęły mi się, pozostawiając jedynie pustkę wynikającą z mojej niewiedzy i miażdżący ciężar poczucia winy. Stanąłem przed kobietą, która okazała siłę i godność, przez które poczułam się mała i nieodpowiednia. Moja duma została zniszczona i jedyne, co pozostało, to głęboka, niewygodna samoświadomość. W końcu zdałem sobie sprawę, że w tej chwili nie mogłem powiedzieć nic, co mogłoby wymazać błąd, który popełniłem. Aleksandra dała mi cichą, ale potężną lekcję na temat równości i szacunku, lekcję, którą wiedziałam, że będę nosić ze sobą na zawsze. Cisza, która nastąpiła po jego obronie, była dźwiękiem prawdy, której nie mogłem już dłużej ignorować, wezwaniem do zmiany, które odbijało się we mnie echem jeszcze długo po tym dniu. Aleksandra powoli odwróciła się w stronę tłumu, który zebrał się wokół nas, a jej oczy błyszczały spokojną, niezachwianą determinacją. Z lekkim westchnieniem zaczęła mówić, a jej spokojny głos przeciął napiętą ciszę terminalu. Pochodzę z małego miasteczka, powiedziała, a jej słowa były pełne prostoty, która przykuła uwagę wszystkich. I zawsze mnie oceniano po tym, jak wyglądam, po tym, jak noszę ubrania, skąd pochodzę. Jego głos, choć cichy, był pełen przekonania i dźwięczał wewnętrzną siłą, której nie można było zignorować. Każde jej słowo było deklaracją oporu wobec uprzedzeń, z którymi borykała się przez całe życie. Aleksandra mówiła dalej, lustrując wzrokiem tłum, jakby szukała kontaktu z każdą znajdującą się tam osobą. Ale to nigdy nie powstrzymało mnie od realizowania swoich marzeń, dodała ze stanowczością, która nie pozwalała na jakiekolwiek próby jej niedoceniania. Otaczający pasażerowie, początkowo po prostu zaciekawieni, teraz zostali całkowicie pochłonięci nar Aleksandry. Kiedy mówiła, jej wyraz twarzy zmienił się z ciekawości na mieszaninę szacunku i zaskoczenia. W jej historii było coś głęboko poruszającego, surowa prawda, która dotknęła każdego z nas w sposób, jakiego nie mogliśmy się spodziewać. Ujawnienie jego zmagań z powierzchownym osądem, przed którym stanął, wywołało cichy podziw u wszystkich wokół niego. A potem z wyrachowaną pauzą Aleksandra ujawniła to, czego nikt się nie spodziewał. Jestem kardiochirurgiem, powiedziała pewnym i wyraźnym głosem. I wracam z międzynarodowej konferencji, na którą zostałem zaproszony do podzielenia się wynikami moich badań nad innowacyjnymi technikami chirurgicznymi. Oświadczenie spadło jak bomba w ciszę panującą w pomieszczeniu, a na twarzach otaczających mnie pasażerów widziałem wyraz szoku i podziwu. To było tak, jakby zasłona uprzedzeń, która nad nią wisiała, została rozdarta, ukazując prawdę wymagającą szacunku i uznania.
Tłum, początkowo sceptyczny i podejrzliwy, teraz wydawał się pod wrażeniem i nieco zawstydzony. Ja również poczułem się dotknięty tym odkryciem. Moje uprzedzenia rozpadły się w obliczu rzeczywistości kompetencji i godności Aleksandry. Siła jej historii, cicha walka, którą stoczyła z piętnem i osądem, była potężną lekcją, której wszyscy się w tamtym momencie uczyliśmy. Gdy skończyła mówić, na terminalu zapadła pełna czci cisza. Aleksandra przekształciła moment dyskryminacji w potężną afirmację równości i zasług. Jego historia, jego odwaga i determinacja wyryły się w nas wszystkich, pozostawiając niezatarty ślad, który odbił się echem daleko poza halą odlotów. Wiedziałem, że to spotkanie zmieniło nas wszystkich, a zwłaszcza mnie, w sposób, którego nigdy nie zapomnę. Rewelacja Aleksandry wywołała natychmiastowe oburzenie wśród pasażerów. Po terminalu zaczęły rozchodzić się szmery, a szept zmienił się w narastający wrzask zaskoczenia i podziwu. Słyszałem strzępy rozmów, słowa takie jak chirurg serca i konferencja międzynarodowa odbijające się echem wokół mnie. Początkowe niedowierzanie szybko zmieniło się w szacunek, a ciężar tej zmiany był miażdżący. Pośród całego tego szmeru poczułem, że się kurczę. Moje stanowisko, które kiedyś wydawało się tak zdecydowane, teraz wydawało się nie do utrzymania i nie do obrony. Poczułam się mała, nieistotna w porównaniu z wielkością Aleksandry i godnością, z jaką stawiała czoła u. Ignorancja, która kierowała moimi działaniami, stała się teraz źródłem miażdżącego wstydu. Każde spojrzenie i każdy szept wokół mnie zdawały się potęgować moje upokorzenie. Spojrzenia pozostałych pasażerów były jak strzały pogardy i dezaprobaty, przeszywające mnie z bolesną precyzją. Miałem wrażenie, że wszyscy wokół mnie mnie osądzają, potępiają za uprzedzenia, które tak szybko pokazałem. Byłam na widoku, odsłonięta, a wstyd był ciężarem, który zdawał się rosnąć z każdą mijającą chwilą. Każda twarz, która zwróciła się w moją stronę, nosiła wyraz dezaprobaty, który wypalał moją świadomość. Aleksandra pozostała jednak niewzruszona. Jego postawa wyrażała niewzruszoną godność, co stanowiło wyraźny kontrast wobec mojego oczywistego wstydu. Na jego twarzy nie było ani urazy, ani wyrazu zemsty czy złośliwości. Po prostu stała tam, wyprostowana i spokojna, jakby nie potrzebowała zemsty ani odwetu. Jej spokój był cichą lekcją mocy godności i szacunku do samego siebie. Kiedy próbowałam uporać się z potokiem emocji, Aleksandra nie okazała ani śladu satysfakcji z upokorzenia, które odczuwałam. Jego spokój i brak urazy sprawiły, że mój wstyd stał się jeszcze większy. Wiedziałem, że stoję przed osobą, która posiada wielkość, której nie byłem w stanie rozpoznać, i ta świadomość była ciosem, który odbił się głęboko w mojej istocie.
Podziw pozostałych pasażerów dla Aleksandry rósł z każdą chwilą, a ja, który próbowałem ją umniejszać, teraz zostałem zredukowany przez siłę jej obecności i godność, z jaką poradziła sobie z tą sytuacją. Otaczający tłum, który wcześniej był jedynie biernym świadkiem, teraz stał się chórem wsparcia i szacunku dla Aleksandry, gdyż zostałam sama ze swoim wstydem i gorzką lekcją, jaką odebrałam tamtego dnia. Kiedy tłum ucichł, poczułem, jak ciężar wstydu ciągnie mnie w dół, jakby każde spojrzenie było bolesnym przypomnieniem mojego błędu. Wiedziałem, że muszę się jakoś odkupić, ale ogrom tego, co zrobiłem, sprawił, że się wahałem, jakby słowa nie wystarczyły, aby naprawić szkody. W końcu zebrawszy się na odwagę, podszedłem do Aleksandry, a mój drżący głos odzwierciedlał głęboki wstyd, jaki odczuwałem. Pani Kowalska, zacząłem, czując, jak rumieniec zalewa mi twarz, muszę przeprosić za swoje zachowanie. Zwróciła swoją uwagę na mnie, a w jej wyrazistych oczach odbijał się spokój, który sprawił, że poczułem się jeszcze bardziej nieistotny. Myliłem się, oceniając cię, nie wiedząc, kim naprawdę jesteś, kontynuowałem, a każde słowo wychodziło z trudem, jak gdybym wyznawał swoje grzechy wyższemu autorytetowi moralnemu. Postąpiłem uprzedzony i niesprawiedliwy i bardzo się tego wstydzę. Słowa zdawały się odbijać echem w ciszy, a każda sylaba była naładowana szczerością mojego żalu. Aleksandra patrzyła na mnie przez chwilę, jej twarz była pozbawiona wyrazu, ale jej przenikliwe oczy zdawały się oceniać każdy niuans mojego wyznania. Czas zdawał się płynąć i zastanawiałem się, czy przyjmie moje przeprosiny, czy po prostu mnie zignoruje, tak jak być może na to zasługiwałem. W końcu uśmiechnęła się blado i był to gest, choć niewielki, niosący ze sobą głębię współczucia, której się nie spodziewałam. Dziękuję za przeprosiny, proszę pana, powiedziała cichym, ale stanowczym głosem. Mam nadzieję, że będzie to nauczka dla ciebie i innych, kontynuowała, a jej słowa, choć wypowiedziane spokojnie, brzmiały z siłą, która mnie głęboko uderzyła. Ona nie tylko przyjęła moje przeprosiny, dało mi to lekcję, przypomnienie, że moje działania mają konsekwencje i że moim obowiązkiem jest uczyć się i rozwijać na podstawie tego doświadczenia. Prostota i godność jego odpowiedzi tylko zwiększyły mój wstyd, ale dały mi także szansę na odkupienie. Stałam przed kobietą, która swoim spokojem i godnością przekształciła upokarzającą sytuację w szansę na naukę i rozwój. Jej uśmiech, jakkolwiek delikatny, był oznaką jej wielkości, oznaką, że nie chowała urazy, ale miała nadzieję, że wykorzystam to doświadczenie do przodu i wykorzystam je do zmiany sposobu, w jaki widzę świat. Jej przebaczenie było darem, czymś, na co wiedziałem, że nie zasługuję, ale które ofiarowała hojnie.
Poczułam falę ulgi, ale i odpowiedzialności. Wiedziałam, że nie mogę pozwolić, aby ta lekcja została zapomniana, że muszę zabrać ze sobą to doświadczenie i wykorzystać je, aby być lepszą osobą. Aleksandra dała mi szansę odkupienia mojego charakteru, a ja byłam zdecydowana skorzystać z tej szansy i zamienić mój błąd w punkt zwrotny w stronę pozytywnej zmiany. Kiedy pozostali pasażerowie zaczęli się oddalać, zdając sobie sprawę, że pełna napięcia chwila minęła, ja pozostałem tam, wciąż czując przytłaczającą obecność Aleksandry. Ona swoją spokojem i siłą pokazała mi, jak ważne są empatia i szacunek, wartości, które musiałem w sobie kultywować. Jego słowa odbijały się echem w mojej głowie, stale przypominając o potrzebie mniej oceniać i rozumieć więcej. Rzucając ostatnie wdzięczne spojrzenie na Aleksandrę, odeszłam, wiedząc, że to doświadczenie głęboko zmieniło moje spojrzenie na świat i siebie. Przeprosiny, choć proste, rozpoczęły nowy rozdział w moim życiu, rozdział, w którym empatia i szacunek będą kierować moimi działaniami i w którym wreszcie zrozumiem prawdziwą istotę ludzkiej godności. Gdy samolot zaczął kołować po pasie startowym i przygotowywał się do startu, poczułem lekkie wstrząsy samolotu jako fizyczne przypomnienie wiru emocji, przez który przeszedłem w tym terminalu. Usiadłem w fotelu, tym samym, który wcześniej wydawał się tak wygodny, ale teraz nie był w stanie zapewnić mi ulgi od ciężaru refleksji, który mnie ogarnął. Narastający dźwięk silników zagłuszył moje myśli skupione wokół lekcji, jaką dała mi Aleksandra. Gdy samolot wznosił się, nabierał wysokości i opuszczał Warszawę, nie mogłem powstrzymać się od przypomnienia sobie wydarzenia, które odmieniło mój dzień i pod wieloma względami moje życie. Spokojna, dostojna obecność Aleksandry była jak kotwica w moim umyśle, ciągłe przypomnienie o sile i pogodzie ducha, z jaką stawiała czoła niesprawiedliwości, którą narzuciłem. Jej zdolność do zachowywania stanowczości i szacunku, nawet gdy była tak źle oceniana, była lekcją człowieczeństwa i pokory, której wiedziałam, że nigdy nie zapomnę. Słowa Aleksandry brzmiały w moich uszach jak mantra, szacunek i równość. Wjechałem na to lotnisko z ograniczonym i uprzedzonym spojrzeniem na świat, oceniając ludzi po ich wyglądzie, a nie po charakterze czy zasługach. Interakcja z Aleksandrą zmusiła mnie do skonfrontowania się z tym poglądem, uznania krótkowzroczności mojego osądu i pilności przyjęcia nowej perspektywy. Pokazała mi, że prawdziwą miarą człowieka nie jest jego wygląd zewnętrzny, ale integralność i godność, z jaką żyje. Podczas lotu kabina była pełna pasażerów zajętych swoimi sprawami, ale dla mnie czas jakby się zatrzymał. Każda twarz wokół mnie reprezentowała teraz nieopowiedzianą historię, wszechświat doświadczeń i zmagań, o których nigdy wcześniej nie myślałem.
Uprzedzenia, które noszę w sobie, czy zdawałem sobie z tego sprawę, czy nie, zostały usunięte, odsłaniając surową, fundamentalną prawdę, że każdy człowiek zasługuje na traktowanie z szacunkiem i godnością, niezależnie od jego wyglądu i pochodzenia. Podróż, która rozpoczęła się od uprzedzeń i nieufności, zamieniła się w podróż pełną introspekcji i zmian. Żałowałem tego, co się stało, był głęboki, ale co więcej, poczułem odnowioną determinację, aby stać się lepszą osobą. Aleksandra nie tylko pokazała mi błąd w mojej ocenie, ale także dała mi możliwość rozwoju, spojrzenia na świat przez bardziej sprawiedliwy, współczujący obiektyw. Wyjrzałem przez okno, obserwując, jak chmury się rozstępują i horyzont rozszerza się przede mną, jak metafora nowej perspektywy, którą zaczynałem przyjmować. Bezkres nieba wydawał się odbiciem nieograniczonego potencjału zrozumienia i akceptacji, który istniał we mnie, jeśli tylko zechciałbym porzucić swoje uprzedzenia i przyjąć prawdziwą równość. To była zmiana, która zaczęła się we mnie, transformacja, o której wiedziałam, że będę musiała ją pielęgnować i wzmacniać przy każdym przyszłym wyborze. Z biegiem czasu lot się ustabilizował, a ja poczułem spokój, który wcześniej wydawał się nieosiągalny. Wiedziałem, że to doświadczenie nie tylko zmieniło moją percepcję, ale także miało moc wpływania na moje przyszłe działania. To był nowy początek, szansa na działanie z większą empatią i mniejszym osądem, aby zobaczyć ludzi takimi, jakimi naprawdę są, a nie tym, czym się wydają. Podróż z Aleksandrą nauczyła mnie, że każda interakcja międzyludzka może być lekcją, szansą na rozwój. I tak, gdy samolot zbliżał się do celu, ja również zmierzałem w stronę nowego zrozumienia, z odnowionym zobowiązaniem do życia z większym szacunkiem, współczuciem i równością.